Dzień z życia animatorów w Alpach. Jesteśmy w Val di Sole we Włoszech. Zaczynamy dzień od kawki i przechodzimy do rozgrzewki, oczywiście tanecznej, żeby rozbudzić się na cały dzień. No, konkretna rozgrzewka za nami, więc zaczynamy zajęcia. My jesteśmy animatorami, więc pomagamy instruktorom w przedszkolu narciarskim. Teraz lecimy akurat na obiadek, bo przedszkolaki tak szybko zasuwają, że musimy je już gonić. Proszę Państwa, druga część zajęć popołudniowa i zjeżdżamy na dół. Zbieramy moce, bo jakby nam było mało dosyć sportów zimowych, czas na łyżwy. Jedziemy na lodowisko, gdzieś w okolicach również Val di Sole. Tutaj jeszcze szybki spacer i jesteśmy na miejscu. No, żeby nie było, że to zwykła jazda w kółeczko, mamy tutaj slalomy, różnego rodzaju zabawy, gry, a nawet zawody. Także proszę Państwa, u nas cały dzień się dzieje, nie ma nudy, zostańcie z nami, oglądajcie kolejne vlogi.